Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj zespół, który wzbudza wiele kontrowersji, bo mowa o zespole Nickelback. Niewątpliwie zespół, który jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych zespołów rockowych na świecie. Niewątpliwie zespół, który zawsze chciał być obok zespołów, stawiany obok zespołów hard rockowych, metalowych, rockowych, to jest szerokie pojęcie, ale zawsze gdzieś w czołówce i oni w tej czołówce są przez swoją inteligencję, moim zdaniem. Po pierwsze mają sporo hitów, takich, które lecą po prostu w rozgłośniach radiowych i bardzo podoba mi się to, że oni w taki sposób podchodzą do wydawania swojej muzyki, że na płycie znajduje się dwa, maks trzy utwory, które faktycznie lecą w radio, a reszta jest niekoniecznie taka grzeczna. Także to jest sprytne podejście, mądre, no bo tak trzeba sobie radzić na rynku takim fonograficznym. Także spoko. Dzisiaj utwór, którego jeszcze oczywiście nie słuchałem, pierwszy raz robię to z wami, więc lecimy z premierą Nickelback. Wow. Ciężko. Bas.
Let's get this circus on down the road. We're taking bets how far a tank of gas will go. Call up your best friend, then come tomorrow. About to do some shit that you ain't seen before. There ain't no back door.
Ciężko. Trzeba przyznać, ej, to jest zespół, który ma bardzo wyrobiony swój styl. Oni nie mają czego się wstydzić, jeśli o to chodzi. Od płyty Dark Horse bardzo zawsze wyczuwałem w kompozycjach dominację basu. Ciężkie gitary to jest pierwsze, a dwa, cały czas prowadzi to stopa i bas bardzo, bardzo tłusto brzmiące. No trzeba przyznać, że gitara basowa tutaj idzie jak walec. W tym zespole gitara basowa jest walcem. Tak samo bębny, a szczególnie perkusja. Werbel nie jest aż taki charakterystyczny, taki przebijający się. On jest punktorem takim, ale stopa i bas, ja pierdzielę. Okej, druga sprawa a propos samego wokalisty. Tam są różne zdania na temat wokalisty. Ja nie wnikam. Ja bardzo lubię. Dlaczego? Dlatego, że mam naturalnie brzmiącą, fajną chrypę. Nie musi się starać, żeby sobie krzyknąć. I to jest wygodne. No i gość ma łeb na karku, bo z tego co wiem, to jest biznesmenem takim muzycznym i wydaje dużo ludzi. Także chyba Tier, nie, jak ten zespół się nazywał? A nie pamiętam, jak oni się nazywali.
Dead Man? Coś takiego. Theory of Dead Man? Jakoś tak. Jakoś tak. Chyba to też jest ze stajni właśnie Nickelback, a raczej Chada Krugera. Spoko. Słuchamy.
There ain't no sign. Location changes almost every other night. Last time we found out, can't remember much. I thought I was a god until my lawyer woke me up and said I testified that I was right out of my mind. Let the record show I did it all for rock and roll, screaming every night.
Dobra, słuchajcie. To jest taki rock'n'roll, o jakiego mi chodzi. Dzisiaj. Takiego rock'n'rolla moim zdaniem potrzeba dla świata dziś. Dlaczego? Dużo jest kapel, które grają hard rockowo, dużo jest kapel, może inaczej, metalowo, rockowo, około rockowo. Jest na przykład Maneskin, który teraz robi rewolucję, jeśli chodzi o pop rocka, rocka. Chociaż ten Maneskin nie jest taki logiczny, że tak powiem. Tam się też sporo dzieje. Jeżeli chcecie, to piszcie, zrobimy jakiś odcinek o tym. Ale właśnie tego rodzaju rzecz ma szansę odnieść sukces dzisiaj, w dzisiejszych czasach. Dlaczego? Dlatego, że to jest połączenie AC/DC i z taką dolewką ciężaru. Moim zdaniem. Te teksty nie są jakoś super głębokie, bo nie mają być. To jest muzyka rozrywkowa jednak. Screaming every night. I już.
Playing 25 to life, so somebody please keep me the hell out of San Quentin. Out of San Quentin. Just keep me out of San Quentin. Could somebody please keep me the hell out of San Quentin?
Słyszycie ten bas i stopę?
Got out on bail, we hit the town.
Zwracam honor dla werbla.
Somebody told me we should burn it to the ground. Too many favors, too much to drink. Come 6 a.m., they had me back inside the clink. I'm gonna testify that I was right out of my mind.
No, zajebisty numer.
Record show, I did it all for rock and roll, screaming every night, playing 25 to life. So can somebody please keep me the hell out of San Quentin?
Ja widzę ludzi, którzy będą po prostu wariować na koncertach.
Out of San Quentin.
Boże, mam wrażenie, że wszystkie moje reakcje są takie z pełnym zachwytem. Weźcie mi, wyślijcie coś, co jest beznadziejne po prostu. I już, bo kolejny utwór, który uważam, ja cieszyłbym się, gdybym słuchał radia, w którym leci tego rodzaju muza. Byłoby wow.
Oh, just keep me
Może inaczej, słuchać to może i słucham. Chodzi o to, że chciałbym, żeby taka rozgłośnia była ogólnopolska, bo nie mamy takiej rozgłośni rockowej, takiej bezkompromisowej i nienasączonej, bo tutaj możemy zacząć dyskusję na temat rozgłośni radiowych rockowych. Mamy kilka, no parę. I one są mocno zmanierowane. Nie przepadam za tymi rozgłośniami największymi. No cóż.
out of San Quentin. Could somebody please keep me the hell out of San Quentin?
Patrzcie, to też jest ciekawe. Współczesna muzyka, no taka cięższa, nazwijmy to tak, ale taka, która przebija się do mainstreamu. Tam nie ma porządnych solówek gitarowych. Serio, nie ma porządnych solówek gitarowych. Takich, wiecie, nie może jakiś tam Stairway to Heaven, tak? Może nie o to mi chodzi, ale po prostu solówka, która jest jęcząca, piszcząca, koleś po prostu ma 9 palców na jednej dłoni i zapierdala, no. Nie ma takich numerów, jest ich bardzo mało. I mamy to. No i co? I źle? Bardzo dobrze. Słyszycie ten bas?
Tough to find a goddamn alibi. Wrong or right, it's tough to justify. Can't dismiss too many witnesses. When insanity's the pattern, it don't matter what it is, I'm gonna testify that I was right out of my mind.
Petarda.
Let the record show I did it all for rock and roll, screaming every night, playing 25 to
Jak ktoś z was gra na gitarze na przykład, to weźcie sobie, odpalcie jakieś taby do tego utworu, bo na bank już są. Nauczcie się go grać, tak gitarę prowadzącą i mam głębokie przekonanie, że nawet jeżeli za pierwszym razem nie wszedł wam ten numer, bo tak też może być, to uważam, że granie czegoś takiego będzie powodowało nieschodzący uśmiech z waszych ust naprawdę długo. I to jest proste do zagrania. To nie jest skomplikowane. No dobra, solówka może być tam, ach, fiziu-miziu, ale gitara prowadząca będzie naprawdę banalna, więc to jest przepis na dobry rockowy numer.
Please keep me the hell out of San Quentin. Out of San Quentin. Oh, just keep me out of San Quentin. Could somebody please keep me the hell out of San Quentin?
Bardzo pro. Bardzo pro, mi się bardzo podobał numer. Ja nie mam tutaj nic do... Nie będę złośliwy zupełnie. Nie rozumiem też tych złośliwości. Tam były konflikty kiedyś między właśnie Chadem Kroegerem, zespołem Nickelback, a Coreyem Taylorem ze Slipknota i Stone Sour. No, znakomity wokalista Corey Taylor. A tutaj mamy bardziej produkt. Ja wiem, o co dla Coreya chodziło tam, chociaż nie wiem do końca, o co chodziło w tym konflikcie, ale gdybym miał zestawić tych dwóch panów, no to oni reprezentują zupełnie inne poziomy, gatunki. Inny rodzaj, inny styl, wszystko inne. A mimo to robią w tym samym, czyli robią muzę rockową. Szeroko pojmuję pojęcie rockowa, nie? Słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o zespole Nickelback i tym ich nowym utworze San Quentin. Moim zdaniem to jest takie coś, co powinno właśnie grać nam, nie? Tak na co dzień. To jest ten styl muzy. To jest połączenie AC/DC z jakimś takim ciężarem, który się wlewa po prostu, wylewają z wiadra rockową muzę. A ona zastyga, bo jest twarda jak beton. Nie wiem. <laughs> Dajcie znać, co sądzicie. Podsyłajcie swoje kapele, które chcielibyście, abym tutaj wam o nich opowiedział. Piszcie komentarze. Jak macie ochotę, to łapa do góry i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.